Dzisiaj odcinek dla branży automotive, dla branży samochodowej. Taki krótki przegląd tego, czy coś się zmienia, jeżeli chodzi o obsługę klienta, w szczególności w segmencie premium. Wiem, że jakiś czas temu, między innymi na LinkedInie, pojawiały się takie historie z salonów marek, których nie wymienię, bo w zasadzie przekrojowo było to bardzo szerokie, o tym, że obsługa klienta nadal kuleje. Ja chcę dzisiaj powiedzieć o jednym przypadku, ale być może ta mikroseria będzie miała swoją kontynuację. Otóż umawiam się na jazdę testową w salonie X, nazwijmy to, pewnej marki. Skrócę tą historię do punktu, w którym mamy już termin, godzinę, ale z jakichś powodów muszę na 2 godziny przed przełożyć jazdę testową o tydzień. Po prostu coś mi wypadło, a nie ma mnie w międzyczasie w tygodniu na miejscu, więc dokładnie o tydzień, piątek, piątek w takiej formule. Handlowiec informuje mnie o tym, że na przyszły piątek nie będzie miał samochodu. To ja chcąc, nie powiem wymusić, ale chcąc prowokować na nim pewną pozytywną handlową kontynuację, mówię: ok, dobrze, to my w takim razie pójdziemy do salonu Y tej samej marki w mieście, w którym mieszkam, i okej, zrobię tam jazdę testową i wracam do pana, panie, nazwijmy go Andrzej. Na co, uwaga, i tu jest puenta, która powinna nas zmrozić, na co pan Andrzej mówi: świetnie, zapraszam serdecznie. Pozwolę, żeby ta myśl jakoś tak wam utknęła w pamięci. Co poszło nie tak? Po pierwsze, pan Andrzej nie wie, czy ja będę w drugim, ja już nie mówię, że konkurencyjnym dla niego, ale w drugim salonie i on nie wie, czy ja będę. Po drugie, Andrzeja tam nie będzie. Będzie handlowiec innej marki. Po trzecie, on nie wie i nie ma żadnego wpływu, jak przebiegnie jazda testowa, czy w efekcie samochód mi się spodoba bardziej, czy mniej i co zrobi handlowiec z salonu Y, żeby mnie przekonać do zakupu u niego. I po czwarte, zdaje się na mój czas i na moją inicjatywę w tym, że ja do niego wracam.
Ci z Was, którzy są początkującymi handlowcami, szczególnie w salonach samochodowych, zróbcie wszystko odwrotnie niż pan Andrzej w tym przykładzie, a będziecie na dobrej drodze do tego, żeby zapewnić sobie klienta. Najlepsze jest to, że ja jestem zdecydowany na ten samochód, chciałem się tylko nim przejechać. Chciałem, żeby ktoś mi o nim opowiedział, chciałem, żeby ktoś przejął inicjatywę, żeby ktoś mi sprzedał w taki sposób, jak ja sprzedaję. W salonie X nie udało mi się to zrobić. Serdecznie zapraszam, jak pan obejrzy w salonie Y. A w następnym odcinku prawdopodobnie w tygodniu nagram, co wydarzyło się w salonie Y, bo to woła jeszcze bardziej o pomstę do nieba. Mimo wszystko, wszystkiego dobrego. Do usłyszenia.